Yo. <clears throat> Jeden raz, bo sprzęt rozjebany. Jedna próba, kurwa. Ja. Ej. I. Aha. To był niebezpieczny czubek, w kieszeni miał krajówę, a za paskiem miał gazówę. Telefony do kurew, chłopaki jechali suwę. Musi wypłacić gotówę, trochę drogie, ale takie lubię. Chciałem wbić na posiadówę. Znają mnie, bo robię rap, znają mnie, bo jestem czubem. Chciałem wbić na posiadówę. Znają mnie, bo robię rap, znają mnie, bo jestem czubem. Wyciąłem jej dobry numer, latamy po Gdańsku, pierdoleni z kunem. Dobry wieczór państwu, dzisiaj opijamy furę i się nie pierdolę w tańcu, bo nawet tańczyć nie umiem. Nie chciałem być sławny, bo mnie rozpoznają szmule. Śmieszne tatuaże mają i chcą mieć stosunek. Obrzydza mnie dziwka, więc sobie dwie paki sunę. Obwodnica Trójmiasto, zmieniam położenie, chcę ratunek. Cześć, oto ja, a to moja styluwa. Lubię, kiedy sucę dupę obciska miniuwa. Lubię, kiedy mogę czerpać inspirację z was. Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz. Cześć, oto ja, a to moja styluwa. Lubię, kiedy sucę dupę obciska miniuwa. Lubię, kiedy mogę czerpać inspirację z was. Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz. Ale zasłoniła twarz. Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz. Ale zasłoniła twarz.
Ale zasłoniła twarz.
Pokazała dupę, ale zasłoniła twarz.
Nieśmiało mnie pyta.
Nieśmiało mnie pyta, czy zapala.